W 1944 roku cały niemiecki konwój zniknął z powierzchni ziemi. Bez walki, bez śladu, jakby wessała go ziemia. Ale to, co naprawdę przeraża, to to, co przewoził. Marzec 1944 roku, okolice Przemyśla. Konwój 612, kilkanaście ciężarówek Wehrmachtu eskortowanych przez SS, wyrusza nocą z Wrocławia w kierunku południa. Oficjalnie transport sprzętu. Nieoficjalnie nikt z lokalnej ludności nigdy nie widział tak silnie chronionego przejazdu. Zwiadowcy Armii Krajowej zgłaszają dziwne zachowanie żołnierzy. Milczący, nerwowi, unikający kontaktu. W konwoju skrzynie ołowiane, stalowe sejfy i dwie ciężarówki chłodnie. Ostatni raz widziano ich w lasach pod Kalwarią Pacławską. Potem cisza. Po wojnie w latach 60. ekipa leśników natrafia na ogromne zapadlisko w lesie. W środku fragmenty niemieckich hełmów, zniszczone beczki i stopiona stal. Co tam było? Skarb, nowa broń? A może coś, czego nie dało się przewieźć?